Cała Polska wstrzymała oddech. Jedenastoletnia Patrycja zaginęła bez śladu. Po dwóch dniach poszukiwań przełom. Dziewczynka została odnaleziona żywa. Wtorek, trzynastego maja, przyniósł dramatyczne wydarzenia w miejscowości Dziewkowice w województwie opolskim. Zaginęła jedenastoletnia Patrycja Głowania, która po wizycie u dziadków nie wróciła do swojego domu. Rodzina szybko zorientowała się, że coś jest nie tak, dziewczynka była punktualna, a jej telefon milczał. Niezwłocznie powiadomiono policję. Już następnego dnia uruchomiono system Child Alert, a do obywateli w całej Polsce trafiły alerty R C B. W komunikatach rozesłanych przez Rządowe Centrum Bezpieczeństwa oraz media społecznościowe proszono o pomoc i uwagę. Policja udostępniła rysopis dziecka, dane kontaktowe do jednostek w Strzelcach Opolskich i specjalną infolinię pod numerem dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć. W akcji uczestniczyli funkcjonariusze, strażacy, psy tropiące, a także tysiące osób zaangażowanych emocjonalnie w poszukiwania. Internet zalały wpisy z prośbą o pomoc, a każda kolejna godzina tylko potęgowała niepokój. System Child Alert, który do tej pory w Polsce uruchamiano jedynie siedem razy, ponownie zadziałał skutecznie. W czwartek nad ranem, dwa dni po zaginięciu, nastąpił przełom. Jak przekazała komisarz Agnieszka Żyłka, rzeczniczka prasowa Komendy Wojewódzkiej Policji w Opolu. Patrycja została odnaleziona w jednym z mieszkań na terenie województwa śląskiego, około siedemdziesiąt kilometrów od swojego miejsca zamieszkania. Była cała i zdrowa. Natychmiast została objęta opieką policji, a następnie przewieziona z powrotem na Opolszczyznę, gdzie spotkała się z rodziną. Nie doszło do tak zwanego porwania rodzicielskiego, co w pierwszych godzinach po zaginięciu było jedną z analizowanych hipotez. Dziewczynkę odnaleziono w mieszkaniu należącym do osoby trzeciej, nie będącej członkiem jej rodziny. Wstępnie ustalono, że Patrycja nie została uprowadzona siłą, lecz policja nadal bada, w jakich dokładnie okolicznościach znalazła się w tym miejscu i jaki był jej związek z przebywającym tam dwudziestoczterolatkiem. Równolegle zatrzymano mężczyznę, który przebywał w miejscu, gdzie odnaleziono Patrycję. Według informacji przekazanych przez służby, został on zatrzymany w swoim miejscu pracy około godziny czterech nad ranem. Policja zabezpieczyła mieszkanie i rozpoczęła przesłuchania oraz analizę wszystkich dowodów od nagrań monitoringu po dane z urządzeń elektronicznych. Zaangażowanie społeczeństwa w poszukiwania jedenastolatki było ogromne. Głos w sprawie zabrał również minister spraw wewnętrznych i administracji Tomasz Siemoniak, który na platformie X podziękował policjantom. Patrycja bezpieczna, dziękuję funkcjonariuszom.
Dla wielu był to moment ogromnej ulgi i radości po godzinach niepewności i strachu. To, co wydarzyło się w Dziewkowicach i na Śląsku, pokazuje, że szybka reakcja, skoordynowane działania służb oraz ogromna mobilizacja społeczeństwa mają realny wpływ na zakończenie podobnych spraw sukcesem. Dzięki Child Alert informacje trafiły do milionów Polaków w ciągu godzin i być może to właśnie ten czas miał kluczowe znaczenie. Patrycja jest bezpieczna, ale wciąż czekamy na odpowiedzi, co działo się przez czterdzieści osiem godzin. Subskrybuj nasz kanał, by śledzić rozwój sprawy i inne pilne wiadomości. Udostępnij, każda historia może komuś uratować życie.